Pozwól, że powiem ci, co stoi za konkretnymi wynikami. Być niezrozumianym przez większość osób, które staną na twojej drodze. Ciągłego słuchania, że jesteś zadufany, arogancki i nie masz pokory, że powinieneś być taki, a nie inny. Zmiany zdania na twój temat co kilka miesięcy. Nie każdy jest w stanie to wytrzymać, ale albo zapłacisz cenę teraz, albo zrobisz to później i będzie ona o wiele bardziej bolesna. Jedną z prawd, o której rzadko się mówi, jest to, że im więcej poszukujesz przyjemności, tym ostatecznie doświadczysz więcej bólu. Zobacz na wszystkie te osoby, które nie dotrzymują danego sobie słowa. To jest jeden z największych problemów dzisiejszych czasów, że wybieramy chwilową przyjemność, ale ta rana, która jest wewnątrz nas, ciągle staje się większa. Coraz bardziej się rozrasta, powodując problemy, z którymi musimy walczyć na coraz większą skalę. Udajemy, że ona nie istnieje, jednocześnie szukając winy w rzeczach, które są poza nami, zrzucając całą odpowiedzialność. Ale ty dobrze wiesz, na którą ścieżkę powinieneś zejść. Trudno jest na niej pozostać, ponieważ jest to ścieżka dyscypliny, walki oraz dyskomfortu, ale ona jest właściwa i to ona doprowadzi cię w końcu do miejsca, w którym naprawdę chcesz się znaleźć. Widzisz, prawdziwe wyzwanie czeka na ciebie w chaosie. Twój następny ruch na szachownicy określa, kim naprawdę jesteś. Możesz agresywnie atakować królową, jednocześnie narażając się na jej zbicie, ale nie ma odpowiedniej pory, by postawić się chaosowi. Nie uciekaj od niego, wykorzystaj go i pokaż mu swoją prawdziwą twarz. Zacznij zadawać pytania. Co kontroluje twój światopogląd? Co sprawia, że jesteś słaby? Co powoduje, że nie masz tego, czego chcesz? Co cię zniewala? Czy to telefon karmi twój umysł obrazami tego, jakie powinno być życie? Czy może telewizor mówi ci, jak powinna wyglądać twoja przyszłość? A może słyszysz w swojej głowie głos nauczyciela, który wyśmiewa się z twoich planów? Czy może nadużywasz substancji, które upośledzają twoją zdolność do zdobywania? A może po prostu brakuje ci samodyscypliny?